Cześć, siema, witam Was tu Szalony Kolekcjoner. Dzisiaj zrobiłem sobie unboxing, unboxing. Tym razem będzie to unboxing robiony z saszetkami z naklejkami. Z naklejkami, nie jak dotychczas to było z kartami. Mamy 6 saszetek, tylko 6, aż 6, nie wiem, trudno powiedzieć, ale postanowiłem je otworzyć, także zobaczymy, co będzie. Mamy co? Championsów 13-14, czyli w zasadzie można już mówić, że z zeszłego sezonu. Mamy T-Mobile'a, mimo tego, że to jest 2014, to wiemy wszyscy, że chodzi tutaj też o zeszły sezon. Mamy Brazylię z fajną, charakterystyczną ceną dla tej saszetki 2 zł. Mamy taki mały rarytasik Euro 2008 i to była Austria, Szwajcaria. Mamy Euro 2012, Polska i Ukraina. I na koniec mamy jeszcze Fifkę 2010. Wszystkie saszetki zostały wydane przez Panini. Saszetki w tej chwili kosztują mniej więcej od 60 groszy, chyba za tą trzeba dać najwięcej. Ona kosztuje w granicach 3-4 zł, także tak to mniej więcej wygląda. Zobaczymy, co trafimy, zobaczymy, czy uda nam się znaleźć w tym unboxingu jakąś perełkę. Zaczynamy może od Brazylii. I co my tutaj mamy? Mamy tutaj zawodnika z USA. Baba Rossi, Italia, Giuseppe Rossi. Kolejny to jest Japes, kolejny zawodnik. I na końcu Fernandez, zawodnik Federico Fernandez, zawodnik Argentyny. W saszetce z Brazylii było 5 naklejek. Zobaczmy teraz może Ekstraklasę z tego roku, ale z zeszłego sezonu już tutaj widzę, że trafiam fajną rzecz. To będzie na pewno herb logo Zawiszki. Oj, oj, ciężko. Tak, dokładnie, fajnie. Chociaż nie zbieram jakoś tak nie wiadomo jak nałogowo naklejek. Zawsze z takich lepszych naklejek jestem zadowolony. Cieszę się z tego względu, że no, warto mieć takie perełki, powiem. Tak, o. Hermes z Zawiszy. Mamy tutaj zawodnika z Lechii Gdańskiej, to jest Paweł Buzała. Polska. <laughs> Stano, Paweł Stano, Korona Kielce. I na koniec trafia nam się jeszcze piękna naklejka Lecha Poznań z zawodnikami Lecha Poznań, z zawodnikami, z całym sztabem szkoleniowym. Jak widzicie, to całkiem, całkiem sporo osób. W tej edycji było też 5 naklejek. Kolejną edycją będzie może Champions League.
Champions League. No ten album mam kompletny, ale też jakoś tam specjalnego parcia na zbieranie nie było. I tutaj mamy Flamini, to jest zawodnik Arsenalu. Mamy tutaj gracza z Juventusu. Mamy Velę. Mamy tutaj Arbeloę z Realu Madryt. I na koniec trafia nam się Fucile, tak? Chyba tak. Zawodnik FC Porto. No dobra. To teraz polecimy z Euro. Euro. Zobaczymy, czy trafimy jakiegoś Polaka, Poluna, Polaczka. I mamy tutaj na początek zawodnika reprezentacji Czech. Mamy tutaj kawałek Szwedów, 1/4. Fajnie zbierało się te komplety. Miałem kilka takich tych, po kilka drużyn. Super, super, super sprawa. Tutaj mamy Diarrę z Francji. Mamy Zila. Fajna, wartościowa naklejka. I na koniec trafia nam się jeszcze Szwed. Zobaczmy sobie teraz FIFA World Cup z 2010 roku z RPA. Fajne naklejki, takie, te naklejki były takie bardziej mieniące się, bardziej wyraziste. I tutaj mamy Navasa z Hiszpanii. Quene, chyba tak jakoś. Teraz mamy Greka. Godina z Urugwaju, Diego Godin. Troszeczkę się zmienił teraz. <laughs> No w sumie to było 4 lata temu. I na koniec piękne logo, piękny herb Federacji Hiszpanii. No ja już po cichu mogę powiedzieć, że mam w tej chwili swojego faworyta, jeżeli chodzi o ten unboxing. Zobaczymy dalej. Otwieramy sobie teraz najstarszą saszetkę w tym unboxingu i to jest saszetka z Euro 2008, Austria, Szwajcaria. Ignaszewicz, Rosja. Mamy tutaj zawodnika Liberpolus, chyba tak, z Grecji w każdym bądź razie. Tutaj mamy kawałek Czechów. Dawid Villa. Świetna, świetna naklejka, super. Na pewno mi się przyda. I na koniec mamy zwycięzców Euro. To są Niemcy. Euro 1996. No co, otworzyliśmy sobie 6 saszetek z różnych edycji naklejek. No moim zdaniem tutaj mimo wszystko najlepszą naklejką była naklejka Hiszpanii z Mistrzostw Świata w 2010 roku. Kolejną naklejką była Zawisza i na pewno Niemcy z Euro 2008. Dzięki za oglądanie tego unboxingu. Zapraszam na kolejne. Mam nadzieję, że jeszcze dzisiaj coś wrzucę. Pozdrawiam Was serdecznie, Szalony Kolekcjoner, cześć!